Cześć, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy tworzyli kartę w FIFA 17. Znaczy, nie będzie oczywiście w FIFA, tylko po prostu tu będziemy sobie ją tworzyli. Dzisiaj stworzymy kartę moją, a wy możecie pisać, kogo będziecie chcieli, żebym zrobił kartę i jakie były, i żeby jakie były wymagania. Dobra. Znaczy nie wymagania, tylko tutaj szybkość, strzały, podania, dribbling, obrona i fizyczność. Dobra, a tutaj overall sobie my zrobimy 90 i zrobimy też tutaj to wszystko. O Jezu, to musimy gdzieś tutaj dać tutaj. Zrobimy też moją ulubioną pozycję, na której zwykle gram, znaczy zawsze, no to zawsze. Dobra. I dobra. Mam nadzieję, że muzykę świetnie słychać i mnie. Troy Ramos, no to nie ja. Na moich innych kartach nazywam się swoim nazwiskiem, ale tutaj nazwę się przezwiskiem, bo nie mogę oczywiście nazwiska wymawiać. No choć jest to nazwisko zwierzęcia, więc w sumie jakoś to tak zbytnio dziwnie nie jest. Dobra. Zbyt szybki to ja nie jestem, więc dajmy tutaj sobie 7-4 tempo, ale overall w sumie troszkę za przesadzony, więc może damy też inny rodzaj karty. Tutaj są takie rodzaje karty, teraz tak powoli dam. Możecie też zainstalować tą aplikację. Ale damy sobie Silvera. <laughs> Będę miał 7, 4. Polska. Na ich oczywiście mam większy overall. To sobie sam stworzyłem. Ale <coughs> i musi to coś inaczej wyglądać, nie? Dobra, to strzały. O tak mało strzelam. To damy sobie, nie wiem, 80? Dobra. Podania. No nie wiem, jak to tam mówię. Nie no, nie. 85 jakoś. Na pewno nie tyle, ale no wiesz, to jest takie tworzenie, nie? Dobra. Dobra. 91 było tam napisane, no to ja będę miał. Jakby to sobie tutaj wymyślić. Dribbling, nie, słaby. Słabo to tutaj, dobra. 99, nie? Nie. Damy tutaj 74, dobra. Jak overall, tak też. Na razie troszkę statystyki nie <coughs> są słabsze niż overall, znaczy lepsze. Bo każdy powinien, nie wiem. Dobra, damy tego silvera, obrona. No jestem obrońcą, no. 90. Fizyczność 7, nie. 50, dobra.
Hunter. Nie Hunted, tylko Hunter. Myśliwy. O Jezu! Co to było? Nie. Jak? Dobra, widzimy się za chwilę po reklamie. Dobra, więc wszystko tak tu wygląda. Mam nadzieję, że muzykę <laughs> świetnie słychać. I nie przeszkadza też. Dobra, więc tak wygląda moja <laughs> pierwsza karta. Zdjęcia chyba nie będę dodawał. <laughs> Nie, nie będę dodawał. Dobra. Co to jest? Makłowicz. <laughs> Dobra, kogo by to stworzyć? Nie wiem. Czekaj, no może nie. Kota mojego. <laughs> Nie. Nie wiem, no kogo by to stworzyć teraz kartę? Pogby. Nie, nie mam jego tak zdjęcia, nie? Dobra. Już też tak zdjęcie robiło, nie? Ale nie, no nie mam żadnego. Dobra, nie wiem, kogo by tu kartę stworzyć, więc zrobimy sobie moją drugą, ale specjalną jakąś, nie? Jakiego by to sobie dać? Pro player? Nie, no nie. Story mode. Story mode. <laughs> Dwa razy. <coughs> Squad builder, okej. Dobra, to sobie zrobimy i sobie damy tutaj overall 90. Dobra, na CPS. Dobra. Polska oczywiście. Gdzie to jest Polska? Tutaj. Silu. To jest moje przezwisko, nie ma tak nazwisko. Nie. Dobra. Tempo. Jakie by tu wybrać? Dobra, tam miałem 7,4, to tutaj będzie 80. Strzały. 80. Podania. Tam było nie wiem ile, więc tutaj damy 88. Dribbling 76. Damy tutaj obrona 90, fizyczność 85. Dobra. Też myśliwy? Dobra, myśliwy też. Nie wiem, czemu tak myśliwy. I sejwujemy.
McFit Flex z miesięcznym wypowiedzeniem do 13 września oszczędź 90 zł na aktywację.
Ja nie mogę. Reklama, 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 nie ma reklamy, nie ma reklamy. Dobra. Więc widzimy się za chwilkę. Idle Streamer! Co to będzie? Co to będzie? Idle Streamer! To jest najgłupsza gra. Trzeba klikać w monitor i wtedy się dostaje pieniądze, nie? Oczywiście nieprawdziwe, bo tak było. I można sobie to kupować.
<laughs> Narysuję. Nie no dobra. Dobra. No dobra, no to nie będę was tu zanudzać. Dobra. Więc to było wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia. Cześć i papa. Elo. Wino.